Witam was piekielnie serdecznie w kolejnym odcinku naszej wspaniałej, zwykłej let's playowej. O, co tu się dzieje?
Siemanko, witam w mojej kuchni. Z tej strony CR7. Dzisiaj robimy jedzenie. Tak, je.
Oh yeah, bitch. Okej. No cóż, co ja w tym odcineczku zrobię? Ja zbuduję farmę. Ja jestem kozakiem i ja zawsze uwielbiam budować farmy. No, trochę pokopaliśmy, coś tam wykopaliśmy, trochę żelaza, coś tam fajnego zrobiliśmy. No, w każdym bądź razie, no, w tym dzisiejszym odcinku będzie ciekawie na pewno. Prawda?
A je, jeszcze ja.
A jeszcze ja.
Dwa.
Swoisty jakiś taki fenomen. Okej, to ja biorę sobie łopatkę i idę budować.
Drewno.
Lecimy z tym koksem, nie? Tam jest jakieś bajorko. Wezmę sobie wodę. Nieskończone źródełko jakieś takie swoiste zrobimy.
Tak.
Oh yeah. Króliczek. Oh yeah, króliczek. A jakieś tu kości znalazłem nawet. Jak te kości jakieś takie swoiste są, nie wiem.
No.
Okej, czas wyrównać teren. Wezmę do tego łopatę, bo wiadomo, łopata zawsze jest przydatna.
Spoko, spoko, na chillku.
Sherry, Sherry, piecia. Właśnie w dzisiejszym odcinku miałem opowiedzieć o sposobie na podryw, to jest bait na kaczki tak zwany.
Tak, to każda dupa twoja jest po tym.
No więc chodzi o to. Pierwsze wymaganie. Musisz mieć jakiś staw, rzekę, cokolwiek. Jakaś woda, gdzie kaczki pływają, nie?
No.
No i se rozmawiać, nie? I tak mówisz, słuchaj, słuchaj, no bo tutaj jest taki fajny stawik, tam kaczuszki pływają, może pójdziemy się przejść, nie?
<laughs>
No i tam se idziecie, nie? I potem ona mówi, ale fajne kaczuszki, a ty mówisz, no zajebiste. No i... <laughs> No i co?
I wtedy wyciągasz nóż i rozbieraj się.
<laughs> No, mniej więcej tak to miało wyglądać.
No, tak mniej więcej, tak mniej więcej. Nie bierzcie tego dokładnie, bo to mniej więcej to zależy od predyspozycji każdego do oratora. No i różnych wieków.
Też zależy to trochę od skilla, to jest full skill matchup, tak?
Tak właśnie.
Trochę większą tę farmę zrobię może, a co tam sobie będę żałował. O, and your piecia.
Jak tu nietoperze latają na powierzchni, co to ma być w ogóle zbagowana gra?
No dobrze, niech latają.
No dobrze, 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 tak powinno być, nie?
Przeszkadzają?
Że nietoperze latają. Niedopracowana gra.
Tak.
To jest przesadzone. Niedopracowana gra w ogóle, źle zoptymalizowana. Co? Czemu ona jest zawsze wszędzie na pierwszym miejscu, to ja nie rozumiem.
Ja też nie rozumiem niczego. Witam, kurwa, biję sobie drzewo.
Oh yeah, o, zostawiłem jeden pasek źle. No nie, zepsułem. Przepraszam. My bad, my bad.
My bad, my bad.
Oh yeah. Teraz biję dirta, też to być minimalnie niegrzeczny.
Minimalnie, ale tylko minimalnie.
Ale tak tyci, tyci, 2 centymetry tylko minimalnie. Oh yeah.
Kurde, ile tych królików muszę pozabijać. O, sam się zabił.
Jak ty swoisty jakiś taki. O nie, muszę iść zrobić nową łopatę, bo potrzebuję dirta do mojej zajebistej farmy.
Ojej. Kurde, się zgubiłem troszeczkę. Chyba tędy, do domu.
Okej. Robimy sobie łopatę. Oh yeah, łopata.
Łopata, łopata.
O, tutaj sobie kopię tego dirta, bo mnie wkurza, szczerze mówiąc.
O, nie to też idę go zniszczyć. Ciekawe, co z niego dropi.
Ogólnie seria będzie miała 143 odcinki. Już to zaplanowaliśmy.
Właśnie. Tak jest. Kurde, <laughs> nie mogę trafić.
<laughs> Ale frajer z ciebie.
Zamknij dupę, śmieciuszku. No kurde. Ej. Kurwo mała. Chodź tu. Chodź do papy.
Jak ty jakiś swoisty taki fenomen. No nie, już.
Ej no! O, zajebałem go! Nic z niego nie luta, tyle się z nim męczyłem.
<laughs> Ale frajer z ciebie, nie wiedziałem.
Ej, krowa stoi na naszym domie.
No i dobrze, to jest nasz nowy pet.
Kurde. No to tutaj będzie wejście do jaskini, to ja może jakiś ten? Albo dobra, nie chce mi się.
Ej, to coś to nie będzie nasz dom, prawda? To będzie tak jaskinia, tak.
To stodoła.
To będzie wejście do kopalni, jakieś takie swoiste.
Stodoła taka, kurde. No. Tu bym se dom na górce zrobił. Może ja zacznę wyrównywać teren, co?
Ja chyba na farmie zamieszkam swojej, bo jest zajebista.
Żeby. A spoko.
Zajebista i swoista, nie? Jak to fajnie brzmi.
Tak, tak. Swojska. No bym powiedział, hehe.
To będzie najlepszy let's play w historii.
Lat. To jest zwykła let's playowa, pamiętajcie. Odcinek drugi. No to kolejny w zasadzie, a tak naprawdę to pierwszy. Nie wiem.
Pytanie brzmi, na jakiej my wersji gramy w sumie?
<laughs>
Zapomniałem.
1.8.8
Aha. No to ostatnia dobra wersja, no. <laughs> Kappa.
Kappa 1.7.3 beta to była ostatnia dobra wersja.
No, z miniguna mogłeś sobie strzelać.
No.
Nie to, co teraz nie możesz sobie z miniguna strzelać.
No dokładnie, nie polecam, nie polecam.
Jak to jakieś, teraz jakiś taki nieswoisty ten Minecraft.
No, Minecraft, Minecraft, Minecraft.
Oh yeah. Let's do this.
I'm fucking big.
Oh yeah. Dobra, tutaj takie zajebiste wejście będzie.
Hihi. To kilkupiętrowe będzie?
No, potem jakieś pięterka będę dobudowywać przecież.
Co? Spoczko, spoczko.
Ziomeczku, tutaj nie ma spiny jakiejś swoistej. W ogóle jakiś taka, wiesz...
No.
Kiedyś tu będziemy wracać i będziemy mówić, że idziemy na wioskę.
No, dokładnie.
Jak ja pierwszy domek zbuduję z jakichś desek, kurde. Swoisty. No wiadomo, z sentymentem tu będziemy wracać, jakimś takim swoistym.
Jeszcze jak.
O, w sumie to już można rozwalić to.
No. Pochowam to, co niepotrzebne.
O, brat Ludwik, Ludwik, Ludwik.
Co można robić z tej króliczej skóry? Też hełm i tak dalej?
To zobacz, kurde, ja nie wiem, nie.
Sprawdzę. Nie mogę. Nic nie mogę zrobić z niej.
No to w sumie nieśmieszne to jest według mnie.
Nie wiem.
Nieśmieszny żart. Jakiś taki.
No.
Jakiś taki nieśmieszny żart. W ogóle nie wyszedł im ten żart. Rito, please.
Rytoplys.
O, Ludwik, Ludwik, Ludwik. Niszczę naszą chatę.
A rób co chcesz.
Smutno, prawda? Taki sentyment.
Nie, nie. Nie, w ogóle nie ma sentymentu. <laughs> Nie ma.
Tak przykro się robi, jak tak niszczę to wszystko, nie?
Może pokażemy kopalnię troszeczkę, co? Kurde, nie wziąłem sobie zły. No to pokaż.
Może kiedy... A, ja już drzwi mam dużo.
No dobra, walić.
Okej.
Kurde, zrobiłem kilo.
To się...
Unlucky.
O, krowa nam weszła na chatę. To mój pet jest. Człowiek.
Dobra. Spoko, spoko, na chillku.
To jest swoisty petior. Nie no, ale weszła mi na farmę, będzie mi sadzonki niszczyć. Muszę ją zabić, przepraszam.
Ej, ja ją zabiję. Ja jestem od brudnej roboty.
Ty jesteś...
A tuńczyk. <laughs> Kurwo, wypierdalaj. O, ją zawaliłem, że nie wie co powiedzieć. <laughs>
O, Ludwik, Ludwik, Ludwik. O, Ludwik, Ludwik. Sherry, Sherry, Piecia.
Ciemno się tu robi.
Okej.
Cztery, 4, 5.
Wiecie, to jest kozak, minimalnie lepszy, ale kozak.
No, to ogólnie polecam bait na kaczki, zawsze działa.
Jak ty jakiś taki swoisty. O, już się respią zombiaki, ja jeszcze nie skończyłem.
Zombie?
Okej, idę wodę jeszcze wziąć.
Spoko, spoko, ja tutaj zacznę wyrównywać teren. Naszą haciendę.
Znaczy, ja myślę, że wspólna hacienda nie jest jakimś dobrym pomysłem.
O, to na swoją ja idę wyrównać, ja tu na górze będę mieszkał, nie wiem jak ty.
Ja tam będę mieszkał. Ja pierwszy zaklepałem ten miejsce.
Ja tam mieszkam. <laughs> Co zaklepałeś? Jak ja tam zacząłem kopać, to już było zaklepane wtedy.
Nie no, przecież żartuję, gościu, już się tak nie spinaj, człowieku.
No to ty się spinasz, ty. W ogóle bez sensu gadasz.
Ja si jaja robię, a ty się spinasz, gościu.
Jaja robi. Jak ty jaj nie masz. <laughs>
No dlatego je muszę zrobić, nie? Jak to się mówi, kipo.
No właśnie.
Jak to mówią Chińczycy, CR7 najlepszy w historii. <laughs>
Bajt na Koreańczyków, ryż, rozrzucam ryż. <laughs>
Rozrzucam CR7. Bajt na Chińczyków? Człowieku, jak my jesteśmy warci dla Chińczyków w piłkarskich klubach 2 miliony eurasi.
No.
Ale tak minimalnie.
Minimalnie niecelnie.
Jaka szkoda, że to nie wpadło.
O, krówkę tutaj zamknę, żeby nie mogła uciec.
<laughs> Ty sadysta obsrany.
Może się przyda.
Zabija krowy, no.
Nie, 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 nie wychodź, ty kurwo.
Głupia krowa, nie?
Cofnij się tam, masz tam siedzieć. Nie pozwoliłem ci wyjść.
Sherry, sherry, piecia.
Wyjdź.
Ej, no ale te postacie z Minecrafta to kozaki. Tyle dni mogą nie spać. Też tak chcę.
Co nie? O kurde, creeper do mnie idzie. Fuck, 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 fuck.
No, jakbyś mi rozwalił chatę, to by był przykro.
On mi chyba nie wybucha przez drzwi. O kurwa.
Ale debil.
<laughs>
<laughs>
Chciałem krowę zamknąć tylko.
Ta, jasne, każde tam. Ech, no. Potrzebuję patyczka, żeby motyczkę.
Nie! Wyjdzie, no nie! No nie!
Nie!
Ej, zabiję tego creepera na dwa strzały, nie?
Pewnie tak.
Najwyżej trochę rozwali, dobra? Patrz, gdzie krowa wlazła. A, tam.
<laughs> Jakim cudem? To jest chore.
Ej, dobra, niszczę tego creepera, dobra? Najwyżej trochę rozwali.
Ja go stąd wezmę, patrz.
No gdzie ten śmieć?
Ty tu jest wejście do tego, co ty zrobiłeś? Pojebie. Ty idioto, zrobiłeś wejście.
Kurwa. Zabiję go. Kurwa. Mam lag.
Moja jebana farma, którą budowałem cały odcinek.
<laughs> Zjebałem trochę, sorki. Ale gówno.
Bo ty zbudowałeś <laughs> wejście do mojej farmy. Ja tak myślę, ty, on jest inteligentny, on będzie próbował wejść. Ale tutaj nie ma wejścia. Ale nie, zbudowałeś wejście.
Gdzie ta krowa? Muszę ją tutaj wrzucić.
Pewnie creeper ją zabił.
Nie, tutaj jest. Zniszczyła ci to trochę pole. Chodź tu, krówko. Kurde, to wygląda, jakbym ją ruchał. Kurwie, nie bij! No co żeś zrobił, patrz, jaka biedna.
Wkurza mnie ta krowa obsrana, niszczy mi pole.
Dobra, krówko. Tędy. Tędy. Tędy, idź, idź, tak, dobrze, dobrze. No kurwo. Co się gapisz? Kurwiasz mi.
Jak ta krowa to swoiściak jakiś taki fenomenalny.
Dobra, go. Go przez drzwi. No. Kurde,
Go. Fy. Jak można mówić go do krowy? Przecież ona nie rozumie, człowiek.
co mnie to obchodzi? Otworzyłem tutaj trochę. No wejdź. No i siedź tu. Zrobiłem trochę wejście. Kurde, stąd można skoczyć.
Idą potwory. Ej, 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 ej.
Niech idą. Co jest? Ty kurwo. Zabiłem go.
Kozak.
Kurde, ta krowa wyjdzie, no w kurde. Unlucky sytuacja. O, idzie do ciebie. <laughs>
Taki z ciebie kozak, tak?
Tak.
<laughs> Jakie dźwięki chore.
To... O, teraz nie wejdą tu. Ta krowa też nie wyjdzie. Sprytnie to zrobiłem. Co ty robisz? Bijesz się z nimi?
Nie, poszedłem po nasionko. Po nasieniowody poszedłem.
To mogłeś powiedzieć, żebym ci pomógł, to bym ci pomógł. O kurde, pająk! A ja na twoją farmę pająk ją spierdoli, bo on jest mały, on może przechodzić przez to. Creeper za tobą. Lepiej go upierdolić teraz niż... Ha, zajebałem go. No gdzie jest gunpowder? Kurde, nie ma.
Ojeju, ile tu zębiaków.
Bo bijały nam się do chaty zombie, rozumiesz to?
Tak?
Kurde, trochę zwaliłem z tą wolną przestrzenią w tej farmie. Powinienem to zrobić. Dobra, nie będzie żadnego światła, znaczy słoneczka tutaj.
O kurde, zdeptałem cię trochę. Aj. Idę zobaczyć, kopać trochę może.
Okej, gitara siemaneczko.
Jakie to pięta i co nie ma?
Nie ma CR7.
Tak, nie ma. Jak tu nie ma? Cristiano Ronaldinho 7? 7.
Jak CR7 to najlepszy piłkarz w historii.
Nie? Najlepsiejszy.
<laughs> Jak on jest kozakiem jakimś takim najlepszym w historii chyba. Tak myślisz, kto jest najlepszy w historii? A to nawet nie trzeba myśleć, bo wiadomo, że CR7. Tak jakieś... Nie stoi pochodni przy ziemi, no kurde.
To sam, ja tylko tak ustawiłem, żeby się potwory nie zrespiły. To twoja farma, więc ją mam w dupie trochę. <laughs> Znaczy nie, dobra, jest zajebista, bo będę mógł żreć za darmo.
Za darmo, myślisz, że ci tak za darmo? 2 golda za chleb.
To czemu żarłeś mięso, które ja zrobiłem? Zabiłem tyle królików przez to.
No dobra, jak sobie chcesz, gadaj sobie.
O ty śmieciuszku.
Jeszcze trochę nasionek brakuje w sumie, ale... O, zrobię sobie chodniczek może, będzie wtedy łatwiej mi zbierać plony. Plony, jak to brzmi, tak dziwnie.
Pieciony.
Plony, jak to głupio brzmi, nie? Tak sobie myślisz, zwyczajne słowo, plony, a to tak głupio brzmi.
No, głupio, głupio. O, węgiel znalazłem. Nie chce mi się.
Sherry, sherry, piecia. Oh yeah. Są freaking OP. Dobra, trzeba posadzić tutaj nasionka. Oh yeah. Sadzę nasionka, czuję się taki grzeczny.
Taki piecia.
Okej. Już tutaj cała chata prawie zadaszona.
O, mam żelazo. Nice.
Ty masz dzilastwo chyba. To się dzilastwo nazywa. Dobra, schodzę do kopalni coś pokopać.
Ale kurde, dużo żelaza. Bardzo. Sporo.
Idę coś tam pokopać, bo co tam nie... Będę się ograniczał.
No. Co ty zrobiłeś, ty? Kurde, mikrofon mi upadł troszeczkę.
Nic się nie stało.
Piecia, nic się nie stało.
Nic się nie stało.
Nic się nie...
CR7 nadal jest kozakiem. Dobra, pokopmy może. Ogólnie tam na dole jest zajebista jaskinia.
Bardzo mi się podoba. Dałbym jej...
Jesteśmy nieprzygotowani. Musimy mieć zbroję i tak dalej.
A jeszcze.
Może unlucky troszeczkę.
Unlucky sytuacja.
Tak właśnie może być.
No. Jeszcze ten serwer jest taki zajebisty, że se opa nie możemy dać, to survival 100%, nie?
A je.
Chłe, chłe, chłe.
Jeszcze jak.
Brat Ludwik, Ludwik, Ludwik. Brat Piecia, Piecia, Piecia.
Pięć.
Piecia to jest ogólnie taki zajebisty kozak.
No.
Serdecznie go pozdrawiamy w tym odcineczku.
A je, jeszcze jak.
Oh yeah. Cobblestone. No i cóż można rzec, no. Jakoś się gra na tej wiosce, nie?
No, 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 wiadomo, wiadomo. Na chillku, spokojnie. Let's play prawidłowy. Co nie?
No taki jakiś może być w sumie.
O, taki zwykła let's playowa, taka typowa.
No taka typowa. O, już dzień mamy, no to można iść sobie pochodzić na chillku. Idę ściąć trochę drewna może.
Trochę jest, trochę jest. Tan, taran, taran, tan.
Pere, pe, pere, papiecia. O, o, a.
Swoisty kozak.
Ludzie mówią do mnie piecia martwić. <laughs>
Co kur... Nie.
Nie. Tak se myślę nad życiem, nie? Jaki jest sens życia?
Ojej.
I potem przychodzi mi na myśl CR7 i ja myślę sobie, ciężka praca to jest sens życia.
No, zajebiste.
Chociaż talent ważniejszy, ale minimalnie, minimalnie talent jest ważniejszy.
No minimalnie.
Ale tak, nie wiem, z 2-3 centymetry może.
No, tyle właśnie.
Co to jest przy, kurczę, 24,5 metra?
Dokładnie.
No. Ale tak tyci, tyci. Serio.
No, albo 48,5, 48,5.
Jakiś taki swoiściak, nie?
Kurde.
No, ale to bez znaczenia w tej chwili.
No.
<laughs> Bóg z kaktusem, kurczę, to mi się przypomniało.
Co tam było z tym kaktusem?
A, koleżko Zielek nagrał, kurczę, Bóg z kaktusem filmik i tyle.
A to, chyba z TNT było, nie? Czy coś takiego.
No, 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 no. Ale to było głupie. Jak można takie coś nagrywać w ogóle? Takie let's play jak nasze to są sensowne, nie? Bo dobro jakość i w ogóle wszystko najlepsze.
No.
Jakieś takie bugi z kaktusem nagrywać, to nie, nie, to nie przejdzie. To nie będzie sławne. Tak jak ja.
No nie będzie.
Ja ogólnie jestem gwiazdą i w ogóle tak na pierdolę.
A je, jeszcze jak.
Dobra, ściąłem całe drzewo wielkie. O nie, nie starczyło mi na 5 drewienek tego, siekiery.
A co życie?
Ja...
Życie.
Tak być nie może. Nie, nie, nie.
Czekaj, gdzie jestem? 39 dopiero, kurde. Aż mi się zachciało pod sobą podkopać. Może zacznę tak kopać, tylko muszę iść po drabinki.
Kurczę, ten odcineczek trwa już 21 minut.
A to easy. Łatwo.
To chyba czas się pożegnać.
Chyba tak.
No to z widokiem na moją zajebistą farmę bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie.
Czekaj, poczekaj, ja tam dojdę. Dochodzę. <laughs>
<laughs> No, żeby tutaj nie było żadnych takich skojarzeń. Bez skojarzeń, tak? Jak to się kiedyś mówiło? Bez skojarzeń, bez skojarzeń.
Bez skojarzeń, bez pieci.
<laughs> Bez CR7. Dobra, idziemy do dach domku zajebistego. Swoją drogą potwory mogłyby wskoczyć tutaj na moją farmę i wejść do nas na chatę.
No.
Ale czy to takie ważne? Ważne, że fun jest, tak? Najważniejszy jest fun.
No jest pan.
Girls just wanna have fun.
Patrzcie, nawet zrobię takie coś fajne. Czekaj, chujku, co ty odpierdalasz?
<laughs> O!
Nie podskakuj. Ja mam zbroję i mam miecz, nie podskakuj.
Myślisz, że tak możesz się kozaczyć? Weź, zaraz cię walę <laughs> na coś tam, nie?
No mogę, bo mam.
Dobra.
Ja się... Ale czekaj, ja chcę zbudować wielki napis na cześć pieci.
Co?
<laughs> Kurwa mać znowu.
Co ty robisz, człowieku?
Czekaj, ja no... Zaraz zobaczysz. To się wytnie, kurde, to się wytnie. Kipo.
Ech, nieprawdopodobna sytuacja. Co tu się odwala? Idę sobie nasionka pozbierać.
Z tym miłym akcentem.
Kończymy odcineczek.
Piecia.
Piecia Kozak na zawsze w naszych sercach z piecią na piersi, jak to się mówi, nie?
No.
<laughs> Dobra.
Ja.
Do widzenia.